Dobra.
A my klejemy, bo ty kurwa wypnasz ostro.
A u Luciana, pamiętasz? No. Z tym Filipkiem jeszcze i z Kaczmarkową i Świnką?
No.
To tych typów tutaj napierdalałem. Słyszałem.
No i później za nich ciepło było.
I wyjebałem w chuj.
No proste. Ewolucja co cały XXL rozpierdalał.
Wypierdalam, że wiśnie klimat, biegnę, poginam, tak zapierdalam wszystkich, że się powywieszali na tych linach.
Przyszła ekipa. A to rozpierdalał.
Jestem popinam, a że styl skurwysyna, to cię tak wypierdalam, że sam się zawiniasz w swoich linach. To nie jest klimat, to nie jest nawet jakaś tam pogina. Ja wypierdalam tak, że wszyscy się powywieszali w linach, a liny wiszą obok ich i widzę też ich twarze, tak normalnie, że se mazakiem chuja namarzę. Ty kurwa jeszcze coś, pierdolą wszyscy. Tacy są wszyscy, błyszczysz kurwa i bystry jesteś. Czystki kurwa zrobię w sezonie, jakbym chciał biec za wami, a nie widać, że gonię. No to na chuj, że gonię. Kiedy wpierdalam, masz kurwa dwie dłonie. Na chuj dwie dłonie, a na chuj bierzesz moją pierwszą dłoń. Dlatego kiedy druga serwuje monofonię, ja wtedy mam trzecią dłoń, która stereofonię. Biegnę, zadzwonię, zadzwonię, nie odbieram, suko. Slang slangiem był, to wpadł mi w ucho. Chcieli mieć temat, jakby cipka była poleciała w bitwy. Będziecie mieli taki slang, że bez ponitwy, więc dam wam temat, czerwona czapka i nie siema. Bo jest tu czerwona czapka, ja ją widzę, ty jej nie masz. Twoja jest biała, jest biały jak anioł szatana.
O, a, nie ma.
Ty cię wypierdalam, zgadam cię od rana. To jest kurwa pojebana, co śmiecie se wrzuciła.
Ej, nie ma jak skutera, czerwona czapka tera.
Miała czapką czerwoną teraz, to nie jest żadna tam bajera i nikogo też nikt nie zaczepia czera.
Hejtera.
Tu nie chodzi o hejtera, tylko o w chuj szpanera. Proste teraz, <laughs> zjadłem was wszystkich.
Dobry materiał.
Mam materiał taki, kurwa, zrobił wam wszystkich.
Mogę się podpisać?
Nie jestem błyski, a błyszczę ci szybko, jakby wpadła dziś busza i wpadła ci tu w ucho.
Nie pamiętam.
Jakiego gonitwy, to wszystkie kurwa, że bez lipy. Ja poleciałem, wszystkie zryły się tym cipy. Bez gonitwy, bez spiny i bez logiki. Wpadam tak wszystko w wasze psychy, jakbyś brałem narkotyki. Ej, znowu wszyscy się naćpali.
Slang, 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 slang.
Tu chcieli mieć różnicę, a różnicy nie zaznali. Łapię tematy, widzę nazwy po drodze, tak poleciałem, suko, że to wpadłeś.
To tak było.
Nie możesz, nie wyjdziesz z tego, siedzisz w gównie tak długo, że wyjdziesz stary w trumnie. A najgorsze było, że stary we wszystkich kwestiach było, że bez do widzenia ukryliście mieście w krzyk, a byłyby jeszcze nie do powiedzenia. Będzie...
Nie do powiedzenia.
Suki jebane, to jest dla wszystkich hejterów, którzy srają se w gacie, kurwa. Tak, właśnie tak, kurwa. Ambitnie, kurwa.
Dla każdego hejtera.
Dla każdego hejtera ambitnie teraz, kurwa, będzie.
Bo każdy z nich stęka, a mój rap, kurwa, wjeżdża im prosto, upadła szczęka, kolana i pęka.
Alien Shop, są tu kosmici. Bez logiki nie policzysz do 10, tam nie liczysz. Coś tam ćwiczysz, bit trzeba lekko ściszyć. Byś skumał, o co chodzi, kurwa, jak do 10 liczysz. Przy 15, elastycznie bez 12. Wpadam tutaj na taki nastup, że zjadam was, jak jest was 12. Jestem nastup, na chuj ci kurwę w dupę. Nie muszę napierdalać teraz, żeby później było super. I nie w minutę, nie, że wolę, bole, bonus super.
Wpadłem w tą sekundę wtórne, są surowce wtórne, a co z że mieli rapa. Rap się nie drze, a drze, drze, drze się twoja japa.
Żaden hajs.
Trzeba czasami wpaść, żeby kurwa powymiatać. Nie trzeba się do tego po tej głowie drapać. To wpada tak, jak legalnie serówce wtórne. Wpadłem to kurwa raz, robię ci banger, się wydurnie. Nie muszę być nice w nastroju, żebym ci wpadł tutaj bez dupy z tematu zrobił w chuj gnoju. Jeszcze nie musi być bitwa, bo to gonitwa, której polegli wcześniej. Ja nie biegnę, to jest lipa. Teraz wystartując, pokarmim tak, wytarłbym nosa tym wszystkim chujom, co tego nie czują, nie czują, że bansują. Teraz powiem tak, stary, zarobiłem milion.
Milion dolarów masz tam.
Wydam go kurwa dla sportu, bez żadnych tam raportów, dla szerokich portów. Czasem lubię leciutko sobie w desel, wpadałem tutaj wszystko, jak fundusz był w kryzysie. Teraz liczę do 12, macie nastu, jest was 15, do balansu. I jeszcze w kwestii, w tematach dawniej zamierzonych, to jest freestyle, a nie tekst, a ty pal te gibony. Jesteś zdziwiony, bo ja nie chcę, siedzę, piszę. To nie jest tak, jakbym przedarł się przez werbalną kliszę. Nic dziś nie ubliżę, a przy 44 to wypierdolę wam tam taką flotę, masz bajerę. Zwrotki są szczere i jeszcze coś ci powiem. Nie jestem ani twoim ziomkiem, ani twoim wrogiem. To Merz ci powie, bo Pizyber też ci powie, że jakbym był w hip-hopie, to zjadłbym jego kopię. Nie chodzi, że tam coś tam, hipster się zdziera, to nie jest też afera bez studia, bez adaptera. To nie, że teraz, wczoraj masz hejtera, takiego masz hejtera, że gardło ci wydziera.
Nie masz hejtera.
To nie, że teraz i że wczoraj, to po prostu poszło także z kwestią werbalną dla twojego mentora. To była zwrotka chora. Ja zjadłem cię dlatego, że siedzisz za dużo, za brzydko, za blisko, za często obok telewizora.